Nie.
O Jezu!
Nie zabijaj się.
Ej, ale co ja... Y, a, <laughs> patrz siebie.
Tak, bo jest tu, ciach dla ciebie, ciach dla mnie, ciach dla ciebie, ciach dla ciebie.
Huśtamy się na takim czymś, nie wiadomo co to jest.
Takie łosuś. Nikola!
<laughs> No siadaj. Um. <laughs> Siadaj.
O Boże.
Jak ty staniesz, to się zabiję.
No dobra, dawaj.
No podnieś nogi, podnieś nogi. <laughs> Lecimy na ciebie.
Jest! O Boże. Dobra, za maluszka.
E, witajcie, tu pokazujemy strefę maluszka, która miała być dla Laury, ale obraziła się i nie przyjdzie na strefę maluszka.
No ty wiesz, gdzie są maluszka.
A tak bardzo byście pewnie chcieli zobaczyć ją na tej strefie, ale przykro nam, Laura nie chce. Znaczy mi jest przykro, jej nie.
No nie, to strefa maluszka.
Tak.
A nie ciebie czasem?
Nie.
Nie pomyliło ci coś?
Nie.
Jesteś niższa ode mnie.
Ale ty, ty się zachowujesz jak dziecko, bierz ten telefon.
I ja jestem młodsza od ciebie, no nieważne.
Nie, właśnie, jesteś ode mnie młodsza o cztery dni, więc nie dyskutuj.
Ale ty jesteś niższa!
Laura, to się nagrywa.
Wiem! <laughs> Ty niższa jesteś ode mnie. O jakieś dziesięć centymetrów.
Ale...
O, ja? Nikola.
Ile ty masz wzrostu?
Ja? Nikola.
Ile ty masz wzrostu?
sześćdziesiąt? Metr sześćdziesiąt. Coś ko coś koło tego.
Jesteś od... To jesteś dziesięć centymetrów.
Widzisz, jak wlazłam?
Ja mam pięćdziesiąt, ale ja jestem od ciebie starsza o cztery dni, więc nie dyskutuj.
Ale ty jesteś niższa, nie wiem, prędzej za malucha wezmą.
Ale jestem starsza!
Ale cię prędzej za malucha wezmą.
Ale ja, <laughs> ja jestem starsza, więc nie dyskutuj ze mną.
O Boże, dobra.
No nie dyskutuj ze mną, Laura.
Ale ty jesteś niższa ode mnie.
Ale ty jesteś młodsza.
No patrzcie, głowa Nikoli, moja głowa.
Laura, ale ty stoisz wyżej.
<laughs> Cicho.
No dobra, dobra, my się możemy tak y, kłócić y, cały czas.
Czekaj, lecę. No tak się kończymy.
To my kończymy.
Du, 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 du. Nikola? Ja! Dawaj na palcach. Dobra, z Nikolą się pochodziłam, mam w połowie lat i, i żadna z nas nie idzie, żadna z nas nie idzie na strefę maluszka.
Y, oberwała dwa razy ode mnie butelką, ale to odrobię.
Szczękę głowa mnie boli cała, stopy po wczorajszym... Stopy mnie bolą, ale to będzie oczywiście pokazane na filmie, który dopiero będzie, który nagrywałam wczoraj. Dobra. To będzie ledwie słychać, tak żeby zawróciły w drugą stronę. Dobra, ja tutaj wam kogoś pokażę. No i?
Ty to nagrywasz?
Tak.
A ja
Mam Patryka, który właśnie uciekł, ale ciągle nie wiem.
Z drugiej strony! Jest! Jest!
O Boże, nam już odbija tutaj. Zwyciężenie nam już odbija, dobra. Patryk nam uciekł, szukam Dawida. Dawid! Czy w ogóle Dawid jeszcze tutaj jest? Cześć. Mam Patryka. A gdzie jest Kacper?
Nie ma, pojechał.
Gdzie?
Do Sławka.
Okej, po co?
Bo ja wiem.
Okej, dobra, jesteś wolny.
Przy popcornie jest!
Nikola może do dzieci! Przy popcornie jest! Okej, Dawid! Dawid, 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 Dawid. Nie, do Dawida. Cześć, robimy ze siebie bar... Dawid, cześć, robimy ze siebie wariatki na filmie.
Ukradłem ci statyw.
A gdzie mój kijek?
Ja ci go odkładam do torebki. On dalej tam powinien leżeć.
Dobra. Tam?
No na, na, na fantach.
<laughs> Mądry jesteś, wiesz? Dobra, będziemy szukać kijka.
Ty nie znajdziesz
Nie, że... To powinien być taki kijek.
Kijek?
Znaczy taki do selfie. Taki do...
Do czego? Do selfie.
Się, do telefonu się podpija.
A on był metalowy?
No. Z zieloną rączką.
Jasia, a kijek taki do selfie, to myśmy wrzuciły do kartonu. Idźcie do siódemki, bo tam dziewczyny myśmy wszystkie patyki pozbierały, wrzuciły do tego dużego pudła takiego wielkiego. W siódemce.
Dobrze. Sorry. Dawid mądry, zostawił mój kijek, tak. O, to same leżący. Teraz będziemy go szukać. Jeszcze statyw i w ogóle ukradł, ale okej. To jest jedynka. Pańka daj do siódemki. Siódemka jest u góry. Przy okazji pokażę naszą szkołę od środka.
Siódemka.
Pokażę naszą szkołę, to jest tutaj pierwsze. O, budynek. Jest sześć, zerówka, pierwsza klasa. Nie tu.
Gdzie jest siódemka?
Tu jest siódemka.
Tu czy tu?
Spadaj. Ja nie umiem drzwi otwierać, tylko otworzyć drzwi. Łamujemy się, uwaga.
Laura, ty to zamykałaś.
Wiem. Wielki karton. To gdzieś powinien być mój kijek.
Przepraszam, chyba że się nagrywało, jeżeli teraz nie będzie wiadomo. Teraz szukamy kijka, który Dawid niestety zostawił na... Yy, Boże, jak się nazywa? Yy, na stoiszku z losami.
Nie ma.
Już mi się włamały tutaj do szali.
No jeszcze zrobimy taki.
Przeszukujemy.
A w ogóle...
Mądry, jeżeli go tutaj nie będzie, to znaczy, że ktoś go zabrał. Jeżeli go nie znajdziemy, Dawid mi oddaje piętnaście złotych. Albo nie, jego kijka nie chcę. No daj mi piętnaście złotych i tyle.
A zobaczmy. A tu... A może w drugiej klasie jest?
Nie, siódemka to ta. Tu jest ten karton.
E, klucz gdzie jest? Pokaż klucz. Źle. A to nie jest... Mamy dowód, że Dawid...
A Dawid mi zgubił kijek. Właśnie.
Ale chodźmy do pani powiem, że nie ma.
Więc mi go...
Woda gdzie jest moja?
Yy, na stole stoi. Dobra, się znowu włamujemy. <laughs>
Woda zostawiłam.
Nikt nas nie widzi? Nikt nas nie widzi. Dobra. Zabieraj szybko.
Mamy.
Kradniemy. Szybko, uciekamy. Zamykaj. Nie może być żadnych śladów.
Wody nie ma.
Dobra, idziemy.
Czekaj, na
<laughs> No, no co?
Tak?
Idę.
Dobra, dobra, teraz spokojnie, bo na
Zacznij nagrywać.
Nagrywam.
razie proszę, pierwszych osiem osób, które przyjdzie do mnie, będzie brało udział w konkurencji.
Idziemy, Laura.
Na razie poprosimy dzieci młodsze, a za chwilę weźmiemy te dzieci starsze, jak macie rodzice ochotę z nami się też pobawić.
No idź do pani, zobaczymy.
Czemu ja?
Szybko, szybko, osiem osób. No ja myślałam, że tutaj tłumy będą, no. Dobra, liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Nie ma, nie było.
Jeszcze raz. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ja nie widziałam w ogóle.
Któraś z was?
Gdzie ty miałaś tego kijka?
Któraś starsza?
W torebce Dawid chciał statyw od niego i go wyciągnął.
Jesteś starsza.
Myślałem, że on wziął cały kijek.
Jesteś czego?
No.
A on teraz mówi, że on zostawił go na stoisku z nosami.
Dobra. I pierwsze zadanie, które mamy z naszymi balonami, to jest te balony.
Taki metalowy z ten, z zieloną rączką.
Pierwszych osiem osób rozsypujemy osiem balonów przygotowanych dla dzieci młodszych.
A to ja nie widziałam. Kompletnie. I tam w tym nie ma. Patrzyłyście?
Tylko czerwony umiesz dmuchać, a żółtego nie nadmuchasz?
Nie ma cały.
Uwaga, no dobra, to rozdaję. Na razie jeszcze nie dmuchamy. Dobra, uwaga, jeszcze nie dmuchamy.
Hm, tu nie ma.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Nie umiem ci pomóc, no widzisz?
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Ale ten, my umiemy.
Ja naprawdę, ja nie widziałam.
Super, ustawcie się w rzędzie.
Ja widziałam tylko te, które były tutaj, te takie nasze
Ale to ja wam później dam
Dobrze.
brudne kije małe.
Nie no, pierwszych osiem, osiem,
Dobrze. Dobra, idziemy do Dawida.
Idiota zgubił ci ki...
ale musimy się ustawić w rządku. Dobra, to robimy tak, żebym ja was wszystkich widziała.
Yy, no to co się tego kija do
Ale był on bardzo mądry. Zostawił sobie kijek, zostawił tak osób po prostu leżący na
Taka różnica.
To mówię, idiota ci go zgubił, no idź do niego.
stole.
Nie,
Mondralo! Zgubiliśmy kijek.
Co?
Zgubiliśmy kijek, Mondralo.
Jak?
Normalnie zostawiłem go sobie tak, o, po prostu leżącego na stole.
Ja go ci włożyłem do torebki.
Przeszukuję torebkę.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Wszystko jest udokumentowane na filmie.
O co jest?
Wszystko jest udokumentowane na filmie.
Że zgubiłaś sobie kijek?
Czekaj, coś tu jest. Chciałeś powiedzieć, że zostawił go na stoisku. Na stoisku.
Patrzcie, miała go w torebce!
Chciałeś powiedzieć, że na stoisku, że go zostawił. Kurczę, mieliśmy dać piętnaście złotych.
Mnie wrobić chce, kijek zgubiłem.
Dobra, my tutaj przepraszamy Dawida, bo się okazało, że mam kijek w torebce.
Nieważne, jeszcze nie tak nagrywam.
No nieważne, da, Dawid już dał piętnaście złotych, kupiłem sobie nowy kijek, a, a, stary, a starego wcale nie miałam w torebce, bo po co?
Dobra.
Nie.
Ja tak się zaczęłam śmiać, co nie?
No.
Ja tak dokładnie, tak, tak.
Dlaczego ty się śmiała?
Laura przegrała zakład!
No nie! Nie!
Przyznała się!
Nie!
Był zakład, która z nas nadawała się do strefy dla yy, maluszka.
Dlaczego ona by się nadawała lepiej?
No bo ona się z dziećmi bawiła.
Jestem młodsza od Nikoli, ona ma...
Właśnie, ja jestem od ciebie starsza, więc nie dyskutuj!
Ona ma tylko to, że ze mnie niższa.
Laura, bo znowu się zaczniemy kłócić, będzie źle.
A co, jak mi pozwolą wejść?
Dobra, zrobimy tak! Inaczej, dziewczyny, rozwiążemy spór.
Patryk poszedł, nie ma go nigdzie. Wiesz?
Okej.
O, pan Edek.
Ty!
I...
Yy, mamy mały problem. Konkretnie próbowałam się wymigać, prawda? Od tego, żeby Niko- bo Nikola zawsze minęła, że myślę, pomalowała twarz na myśl, czy tamkolwiek, prawda? A ja jej powiedziałam, że jeżeli on się pomaluje, to wtedy sobie, to, to ja wtedy też pomaluję. Ja myślałam, że ona odmówi, to po prostu stąd pójdę, ale ona się zgodziła. I teraz, jak mi się wydaje, że ona się chce wymigać,
Jeśli ja się wymigam, to, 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 to nie wiem.
To przegrasz zakład.
to idę, to idę się od razu zmyć.
To...
Nie! Jak się wymigasz, to pójdę do strefy maluszka.
Co?
Jak się wymigasz, pójdziesz do strefy dla maluszka.
Dobra, jeśli ja się wymigam, pójdę do strefy na, dla maluszka. Ej, ale to nie ma się jak wymigać nawet.
To wiem.
No dobra. No to my tu z Laurą stoimy w kolejce i będziemy czekać. My czekamy tutaj.
Tylko mam mało pamięci, dlatego będą krótkie.
Jeśli Laura się wymiga, daje mi pięć zeta.
A jeżeli Nikola się wymiga, idzie na strefę dla maluszka, a ja się zmywam.
Właśnie.
Dobra, Nikola mogła przegrać prze- zakład, ale postanowiła się jeszcze raz pomalować. Ma z jednej i będzie robiła z drugiej strony. Także nasza poszła na strefę dla maluszków. Nie chowaj się! Nikola! Nikola! Dobra, co?
Nagrywam. No, Nikola się nie chce pokazywać, także się nie pokażę. Dobra. A ja się tu pokażę, obracam kamerkę. Jestem. Nikola się pokazywać nie chce. Więc tutaj... Tak, wiem, że już nie wyglądam, ale... No dobra, idę do Krzyśka. Tutaj będzie krótkie filmiki, bo mam mało pamięci. O, idzie do mnie Karolina. Tak, nagrywam. Nie było ci widać jakby co.
No właśnie o to chodzi.
Co ty robisz? Patrz, Krzysiek wariat, czy się wygłupia? No tak. Wiem, dziwnie wyglądam, ale okej. Możecie się ze mnie pośmiać. Z Krzyśka też. Dobra. W każdym razie nie płacę ani sześć złotych, a trzy pięć dla Nikoli i złotówka dla Krzyśka, prawda? I ani nie ile razy dla maluszka. Ale, ale zaraz będę wracać do domu pewnie.
Elo?
Tutaj bardziej na nogę kuleję. Także wiecie. Cześć Kwiatek! Cześć. Nie, misia. Dobra, ja kończę. No, Teraz nie powiedział, to była powiedzia pożegnalna, bo Nikola musi już niestety iść.
No, widzicie, mam tu jedną stronę pomalowaną, a tu drugą.
No niestety
To ta, e, ta jest lepsza, wam powiem. Ta strona...
Nikola się żegna.
No to pa.
No Nikola już idzie.
Pa.
My jeszcze tutaj trochę powiedziemy z Krzyśkiem, będzie jeszcze trochę urywek. Będą tylko zdjęcia niestety, bo mam mało pamięci, filmów już niestety nie nagram więcej, także ja się żegnam. Na razie, cześć i pa.
Pa i cześć.
Krzysiek, żegnaj się.
Pa!
Nikola.
Jestem naćpany.